Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną majówkę z cyklu Maryja w moim życiu. Dzisiaj na naszym pielgrzymim szlaku udajemy się do parafii świętego Wojciecha w Książu Wielkim, a następnie wysłuchamy świadectwa. Serdecznie zapraszam. Jednym z duchowych skarbów parafii w Książu Wielkim jest obraz Matki Bożej z Dzieciątkiem z szesnastego wieku z głównego ołtarza. Jest to wyjątkowy zabytek malarstwa renesansowego w Książu Wielkim. Dawniej jej wizerunek był umieszczony w prawym bocznym ołtarzu. Nieznany artysta namalował ten obraz. Ciemne tło jest prawie jednolite, tylko z jego prawej strony zarysowuje się słabo pień drzewa z kilkoma gałązkami. Dużo zyskuje oglądanie postaci Matki Boskiej i Dzieciątka z większego oddalenia, tworząc z tłem większy kontrast. Matka Boża lekko skręconą głowę pochyla ku prawemu ramieniu. W nieco opuszczonych w dół oczach widać ciepło macierzyńskiego spojrzenia.
Pobożność maryjna, no tak właściwie nie, nie pamiętam nawet dokładnie, jak to było w, w dzieciństwie i ten, ale od czasu pielgrzymki, pielgrzymki, no tak jak już poszedłem pierwszy raz w dziewięćdziesiątym szóstym roku z grupą rzeszowską, no później mi się tak spodobało, że i w dziewięćdziesiątym siódmym roku poszedłem z, z grupą ze świętego, ze świętym Wojciechem. No i wtedy miałem też wypadek, ledwo, ledwo z tego wyszedłem. I do dwa tysiące szóstego byłem poza pielgrzymim szlakiem, a w-, zdarzyło się, tak się nadarzyło, że udało mi się wtedy też pójść i od tego czasu bardzo wiele lat chodziłem i, i teraz tylko dziękować Bogu za to, że, że, że mogłem. Szła moja mama, miała intencję, więc ja poszedłem z nią wtedy pomóc jej, bo to akurat szliśmy z grupą rzeszowską ze Stalowej Woli w dziewięćdziesiątym szóstym roku i to tak, żeby pomóc mamie po prostu, bo mama też nie była jakimś tam wielkim chodziarzem, czy <laughs> nie jest tak, nie jest chodziarzem, więc no po prostu no jakoś jej tam pomóc w tym, w tym przejściu. No i, i bardzo mi się spodobało taki sposób spędzenia wakacji, tych kilku dni. dwa tysiące szóstego roku też chwilę po pielgrzymce, yy, tak się stało, że zostałem zaproszony na, na, do chóru w mojej miejscowości.
No i, no i od tego czasu też śpiewam w grupie, jestem w grupie śpiewającej. W dziewięćdziesiątym siódmym roku to akurat umówi, jechaliśmy z kolegami, no właściwie taka niesubordynacja była, po prostu umów-, pogadaliśmy, ugadaliśmy się z tym, z kierowcą od nas, z grupy i po prostu, żeby, żeby nas zawiózł na, na stacji, żebyśmy się mogli wykąpać. I jak kierowca wracał, to zasnął i uderzył w drzewo. Trzech kolegów zmarło. Moja mama taką intencję miała, że jeżeli z tego wyjdę, to, to pójdzie i pójdzie na pielgrzymkę, no i, i, i od tego czasu uzdrowiałem. Przed wypadkiem to nawet dokładnie nie pamiętam, no jakoś to prze-, przeszedłem i ten, ale później y, akurat przez, przez te dziewięć lat i przez ten czas, jak byłem, jak nie, nie, jak dochodziłem do zdrowia i ten, y, to no, miałem, miałem też takiego psa, który bardzo lubił spacery. Więc pies mnie tak przygotował, że ja po prostu przechodziłem etapy pielgrzymki i się zastanawiałem, o, kolejny postój i ten, no i to było, to aż, aż mi, aż miałem wyrzuty sumienia, że, że, że ludzie tak cierpią i ten, a ja, a ja po prostu sobie tak lubiłem chodzić i po prostu przechodziłem, przechodziłem. Cała pielgrzymka to dla mnie, nie, nie był to dla mnie wielki wysiłek. Ja za każdym razem, jak byłem na pielgrzymce, od razu, każdego dnia od razu taka wielka miłość mnie otaczała. Czułem się zakochany. Po prostu chodziło się w chmurach od rana do wieczora. Nie, nie potrafię tego inaczej określić, ale no, cudowne wrażenie. Życie, no, choćby to, choćby to uratowanie po śmierci, tak po, po wypadku i tak szybki powrót do zdrowia. No tak samo też rodzina moja tak samo też wiele łask wyprosiła.
Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego świadectwa, a teraz zapraszam na modlitwę litanią ku czci Matki Bożej. A jeżeli macie intencje, które chcecie zostawić Matce Najświętszej, możecie to uczynić w komentarzu. Więcej informacji na temat pielgrzymki pod koniec. Szczęść Boże!
Kyrie eleison, Christe eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas, Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nadziei, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami.
Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo Proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.